Sanniki. Europejskie Centrum Artystyczne imienia Fryderyka Chopina. Sanniki oczami Chopina. Sanniki to jedno z ostatnich miejsc Polski, które fascynują i potrafią zauroczyć. Kto raz tu był, wróci. To pewne. Wciąż są tu żywe tradycje dawnej sztuki ludowej. W regionie do dziś zachowała się odrębność strojów, tańca, muzyki. Urokom sannickiego folkloru uległ również Chopin, którego inspirowała muzyka i piosenki śpiewane w Sannikach. A z czego dziś są dumni mieszkańcy Sannik?
Sanniki są dumne z pałacu, w którym ma siedzibę Europejskie Centrum Artystyczne imieniem Fryderyka Chopina, z koncertów, które odbywają się tutaj od ponad trzydziestu pięciu lat.
Z Fryderyka Chopina, który spędził tutaj dwa wakacyjne miesiące tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku.
Jesteśmy dumni z zespołu, który ma długoletnią tradycję i Sanniki są stolicą tego folkloru.
Jesteśmy w Sannikach, a ze mną jest pan wójt Gabriel Wieczorek, wójt gminy Sanniki.
Witam.
Majątek w Sannikach przez kilka wieków należał do książąt mazowieckich. Był też dobrami królewskimi. Do dziś zachował swój urok, historię pobytu Chopina.
Jednym z najbliższych przyjaciół genialnego kompozytora był Konstanty Pruszak i to właśnie na jego zaproszenie Fryderyk Chopin przybył do Sannik. Dziś pamięć Chopina w Sannikach kultywuje Europejskie Centrum Artystyczne imienia Fryderyka Chopina, a na organizowane tu koncerty przyjeżdżają najwybitniejsi muzycy. Jednym z inicjatorów powstania ośrodka chopinowskiego był Jerzy Waldorff.
I o tym będzie nasz program.
A w programie od profesora Henryka Samsonowicza dowiemy się, jakie były dzieje Sannik w wiekach średnich. Oraz poznamy historię Pałacu Pruszaków, w którym gościł Fryderyk Chopin. Powiemy też o pobycie Chopina w Pałacu Pruszaków w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku oraz pokażemy sannicki folklor. Sanniki to prastara piastowska miejscowość. A co wiemy o jej początkach?
Sama nazwa Sanniki, być może pan profesor powie nam, skąd ona może pochodzić.
Pochodzi od sań, Czyli była to miejscowość, gdzie albo robiono, albo reperowano, albo wykorzystywano sanie. Jest to jedna z hipotez, która być może ma coś na rzeczy, ale tak naprawdę to nie jest wcale pewne i nie jestem przekonany, czy przypadkiem nie jest to związane z imieniem czy nazwiskiem właściciela Sannik, który wtedy właśnie tworzył ten dwór, który jest jednym z wspanialszych zabytków architektury na Mazowszu, na ogół dosyć ubogiej w ślady historyczne. Jest to rzeczywiście miejscowość godna przede wszystkim zwiedzania i opisywania. Sanniki rzeczywiście swoją nazwą wskazują na bardzo odległą przeszłość, w której powstały i stały się częścią nazw stosowanych w gruncie rzeczy w całej Polsce.
Czy to miejsce można również wiązać z pobytem w dworze myśliwskim książąt mazowieckich z linii płockiej?
Oczywiście, że tak. W związku z tym, że Sanniki stały się znaczącą rezydencją na Mazowszu.
Zastanawiam się, czy sama rola Sannik była istotna, kiedy nastąpił rozpad książęcego Mazowsza.
Bardzo istotne, oczywiście, że tak. To była linia Mazowsza Płockiego. To była miejscowość, która dała się poznać jako ośrodek wielkiej własności ziemskiej, co na Mazowszu było rzadkością.
Już w średniowieczu Sanniki były ulubionym miejscem polowań Piastów płockich. Tu również, w pobliżu istniejącego pałacu, stał myśliwski dworek książąt.
Bogactwo zwierzyny było ogromne, bo to y, trzeba pamiętać, że gruba zwierzyna nie wychodziła z głębi puszczy, ale nawet nadrzeczne, ogromne obszary niżowe z krzakami, z, z, z no, masą zieleni były znakomite dla zwierzyny łownej, na przykład wszystkich saren, jeleni, dziki. To przecież była w znacznej mierze <laughs> trwa do dzisiaj klęska wiel- większych obszarów, takich właśnie błotno nawodnionych. Polska jest bogata w obszary łowieckie.
Podczas badań sondażowych w dwa tysiące jedenastym roku archeolodzy natrafili przed Pałacem Pruszaków na pozostałości starego dworu myśliwskiego książąt mazowieckich. W maju dwa tysiące siedemnastego roku rozpoczęły się tu prace archeologiczne.
Wygląda na to, że ta taka górka dzisiaj niewielka to ślad najstarszego miejsca, czyli dworu myśliwskiego drewnianego. Być może pod tym, co tutaj się odsłania, będą te ślady dworu książąt mazowieckich, a rozgrywały się tu bardzo dramatyczne historie.
Dotychczasowe prace archeologów przyniosły rewelacyjne wyniki.
Aktualnie odkryliśmy siedemnastowieczne fundamenty kamienne, pośród których znajdują się również cegły, które miały wzmocnić tą konstrukcję, jak również znaleźliśmy bardzo liczne zabytki ceramiczne, natomiast najciekawsze znaleziska, które pozwalają datować nam bardzo precyzyjnie ten dwór, są to monety z czasów Zygmunta trzeciego Wazy.
Sannicki dworek myśliwski był świadkiem wielu wydarzeń historycznych.
Na skalę nawet całej Polski, bo przecież no, Sanniki, w, które w czternastym wieku już są nam dość dobrze znane, mamy tutaj wójta, były miejscem odwiedzin, miejscem polowań książąt mazowieckich i w roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim, właściwie w Sylwestra, z sześćdziesiąt jeden na sześćdziesiąt dwa, w dość dramatycznych, do dziś niejasnych okolicznościach zmarł tutaj książę tej części Mazowsza, Siemowit szósty. Różnie mówią na temat jego śmierci. Śmierć była nagła, młody, zdrowy człowiek nagle zmarł w Sylwestra, po czym natychmiast umarł jego brat w Płocku, co wykorzystał nasz król Kazimierz Jagiellończyk i ta część Mazowsza została inkorporowana jako pierwsza do korony, czyli można by powiedzieć, że w tym miejscu, które jest za nami, zaczął się koniec suwerennego księstwa mazowieckiego, jakie istniało przez, od rozbicia dzielnicowego no, aż do początków szesnastego stulecia. Mamy nadzieję, że to jest pod spodem. Natomiast jak się czyta lustrację y, dóbr królewskich, to y, po książętach mazowieckich tutaj weszli królowie polscy i to było starostwo. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku y, w ramach drugiego rozbioru Polski te ziemię przejmują Prusacy i zaczyna się powoli nowa historia tego miejsca, bo majątki królów polskich stają się własnością króla pruskiego, a zatem i Sanniki przestają należeć do Stanisława Augusta Poniatowskiego jako króla Polski i stają się własnością króla pruskiego, który potem przekazuje to rodowi Pruszaków.
Koniec osiemnastego i początek dziewiętnastego wieku to okres rozwoju Sannik, a to za sprawą nowych właścicieli majątku, pomorskiego rodu Pruszaków, herbu Leliwa.
Pani dyrektor, rzadko kiedy w polskim dziedzictwie kulturowym mamy taki komfort, że możemy być w zachowanym, oryginalnym miejscu, cieszącym się taką wielością autentycznych miejsc, pamiątek, całkowicie zachowanych po Fryderyku Chopinie i takim miejscem są dzisiaj Sanniki.
Przede wszystkim Pałac Sannicki, w którym dzisiaj stoimy, jest miejscem, w którym Gościł i spędził tutaj Fryderyk Chopin w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku swoje wakacje jako osiemnastoletni chłopak. Tworzył, komponował, mieszkał w tym właśnie pałacu. Dziś widzimy oryginalne schody, a przede wszystkim na piętrze oryginalne malowidła, polichromie ścienne i sufitowe, które w ostatnich czasach zostały odkryte, odrestaurowane.
I po tych oryginalnych schodach wejdziemy, żeby zobaczyć jeszcze jeden artefakt chopinowskiej historii, a może nawet dotknąć, jeśli pani pozwoli.
Oczywiście zapraszam.
Na każdym kroku czuć historię. Tu wyczuwa się ducha Pruszaków. Tu wciąż czuje się ducha Chopina.
To właśnie na tym fortepianie według tradycji zachowanej w rodzinie Pruszaków grywał młody Fryderyk Chopin w Sannikach lub też w Warszawie.
W Sannikach grywał na pewno, fortepian Pruszaków to jest na pewno wtedy fortepian bardzo dobrej polskiej marki, zamówiony, byśmy powiedzieli dzisiaj, dla profesjonalistów. Ja myślę, że ten fortepian ma swoje znaczenie w kulturze polskiej, w kulturze europejskiej, bo przecież wiemy, że Chopin oczywiście był tutaj na wakacjach u swojego dawnego kolegi szkolnego w roku tysiąc osiemset dwudziestym ósmym. Spędził tu dwa miesiące, pracował nad dwoma utworami, ale również wypoczywał. Częścią tego wypoczynku był kontakt z wyjątkowo oryginalną i wyjątkowo bogatą kulturą ludową. Ja bym zaryzykował stwierdzenie, że ta wrażliwość na muzykę ludową, jaką wyczuwamy, zwłaszcza w mazurkach chopinowskich, w dużym stopniu narodziła się pod wpływem pobytu w tym miejscu, pod wpływem spotkania z tymi ludźmi i na pewno pod wpływem dźwięków podobnych, jak słyszeliśmy przed chwilą. Właśnie w Sannikach powstały dwa konkretne utwory Fryderyka Chopina, trio G-moll i rondo C-dur. Jeden z nich zrobił większą karierę, drugi trafił do przysłowiowej szuflady, ale to namacalne dowody twórczej atmosfery, jaka panowała tu latem tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku.
Jesteśmy w jednej z sal wystawienniczych na piętrze pałacu, sali poświęconej związkom Fryderyka Chopina, rodziny Fryderyka Chopina i rodziny Pruszaków. A jednocześnie jest to jedna z sal, w której podczas ostatniego remontu pokazały się naszym oczom piękne malowidła ścienne, polichromie.
I te polichromie niewątpliwie są elementem wielkim, takim dodanym mającym nadać tutaj jakąś dodatkową wartość. Te akurat, które tutaj są przed nami, które widzimy, ewidentnie odwołują się do klasycystycznego stylu, czy klasycyzującego bardziej stylu całej budowli. Operują tylko i wyłącznie symboliką geometryczną, elementami nawiązującymi do tych antycznych zdobień, a nawet bym powiedział, jeżeli ta struktura farby jest odtworzona, to nawet miejscami do próby mozaik. Natomiast bardzo urokliwe, proszę zwrócić uwagę, dodane w przestrzennie linie, które są tak namalowane, że to de facto, jeżeli nieuważnie się przyjrzymy, czy rzucimy okiem, powoduje wymiar trójprzestrzeni, takich gzymsów, które w rzeczywistości byłyby stiukami. To bardzo często się tak robiło, właśnie to raczej takie aspiracje. Gdyby to był plafon taki wielkiego stylu, wielkiej rezydencji, robiony w długim, w długim czasie, to te polichromie byłyby jeszcze zdobione dekoracją stiukową i dopiero potem cały materiał byłby polichromowany, ale one są niewątpliwie wielką wartością, zwłaszcza jeżeli sobie uświadomimy, że być może w tym pomieszczeniu, bo tego dokładnie nie wiemy, co gdzie było, ale być może w tym pomieszczeniu siedział i grał na fortepianie Fryderyk Chopin i kiedy myślał o tych swoich kompozycjach, a może nie tylko o tym, to patrzył właśnie w ten sufit, który wyglądał dokładnie tak, jak go widzimy.
Zauroczony pobytem w Sannikach Fryderyk Chopin tak opisywał swój pobyt w pałacu dziewiątego września tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku w liście do Tytusa Wojciechowskiego. Byłem wówczas w Sannikach u Pruszaków. Całe lato tam spędziłem. O zabawie tamtejszej nic ci nie piszę, bo i ty byłeś w Sannikach. Niestety, list zachował się jedynie w odpisie. Jego oryginał spłonął w tysiąc dziewięćset piątym roku. Dużym wydarzeniem w życiu Sannik była wizyta prezydenta Ignacego Mościckiego dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Sannicki pałac wielokrotnie gościł najwybitniejsze osoby, które tworzyły polską duchowość i kulturę. Bywali tu Ryszard Kaczorowski, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie, Maria Konopnicka, Jerzy Waldorf, Wiktor Zin, Daniel Olbrychski, Wojciech Siemion i Halina Czerny-Stefańska. Wspaniale wyglądające dziś sale pałacu zostały odnowione z najwyższą starannością. Udało się uchwycić ducha epoki, choć nie było to łatwe.
Zwykle, jak to w wypadku tego typu obiektów, nie dysponujemy jakąś dużą ilością oryginalnej dokumentacji pozwalającej dokładnie odtworzyć wnętrza.
Zdjęcie, które tutaj jest za plecami, pokazuje wnętrze, jak ono wyglądało w latach trzydziestych i na podstawie tego posta- postanowiliśmy odwzorować w jednej z sali wnętrze właścicieli rodziny Dziewulskich, która wtedy w tymże pałacu mieszkała.
To teraz możemy sobie wyobrazić przezacnych gości dziewulskich, bo przecież kiedyś w tym pałacu bywali prezydenci, wielkie głowy kościoła i w tym fotelu mógł zasiadać, czy w tym miejscu mógł zasiadać prezydent Mościcki.
Wróćmy do Fryderyka Chopina. Jedną z niewielu pamiątek, które przypominają pobyt wielkiego kompozytora w Sannikach, jest właśnie ta tablica.
Ona przetrwała tylko dlatego, że była wmurowana stosunkowo późno, bo dopiero w połowie lat dwudziestych dwudziestego wieku Dziewulscy ją wbudowali, żeby swoim gościom uświadomić, że tutaj y, mieszkał Fryderyk Chopin.
Ale nie samą sztuką człowiek żyje. Zainteresowani rozwojem sannickich dóbr Pruszakowie początkowo założyli uznaną hodowlę owiec, a później zainwestowali kapitały w budowę cukrowni.
W roku tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym Pruszakowie założyli tutaj cukrownię, która rozwijała się w dość szybkim tempie. Na początku w tej dwustuosobowej wiosce no wydawało się, że to nic takiego nadzwyczajnego, ale proszę sobie wyobrazić, że taka cukrownia to zajęcie nie tylko dla robotników pracujących przy samym cukrze, a to w dużym stopniu kobiety, ale także dla ludzi uprawiających buraki, przywożących je tutaj, potem rozwożących cukier. Więc okazało się nagle, że setki ludzi mają z czego żyć dodatkowo oprócz zajęć rolniczych. A cukrownia ma swoją bardzo ciekawą historię jeszcze i dalszą. Mianowicie wkrótce po otwarciu zatrudnił się tutaj pewien żydowski pracownik imieniem Selik albo Salomon Natanson. Pracował od niższych stanowisk i stopniowo wykupywał akcje cukrowni, aż stał się jej całkowitym właścicielem i to są złote lata. Natansonowie dysponowali wtedy bardzo dużym kapitałem i zaczęli tę cukrownię rozwijać, czyniąc ją pod koniec lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku jednym z wiodących zakładów cukierniczych w całym regionie mazowieckim. W tej niegdyś dwustuosobowej wiosce w samej cukrowni pracowało na stałe osiemset osób. Czasy świetności skończyły się z początkiem dwudziestego wieku. Ośrodek był na tyle duży, że do Sannik, do tutejszej cukrowni, dotarła rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku. Miały tu miejsce wystąpienia, miały tu miejsce strajki.
I w roku tysiąc dziewięćset szóstym cukrownia spłonęła, została częściowo tylko odbudowana. No to potem bardzo szybko przyszła pierwsza wojna światowa. Walki w tym rejonie w tysiąc dziewięćset piętnastym roku były bardzo zaciekłe. W wyniku ostrzału teren zarówno pałacu, ale również i cukrowni został bardzo poważnie uszkodzony i Dziewulscy w zasadzie nie byli w stanie przywrócić tego do stanu świetności. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku założyli za to mleczarnię.
Mało jest miejsc na świecie, w których do dziś przetrwały kilkusetletnie ludowe obyczaje, ale w Sannikach przetrwały. Bo któż wie, że słowo kiecka wywodzi się właśnie stąd. Mają swoje wycinanki Kaszubi, ale wycinanki z Sannik wcale im nie ustępują. Chopin zachwycony był folklorem Sannik i trzeba przyznać, że wiedział, co podziwiać. Działające w Sannikach Europejskie Centrum Artystyczne imienia Fryderyka Chopina od dwa tysiące dziesiątego roku dzielnie kontynuuje tradycję koncertów, z których słynie pałac już od trzydziestu pięciu lat. Są tu też organizowane wernisaże i przedstawienia teatralne. W pałacu jest też sala koncertowa i muzealna. Dzięki temu czuć tu ducha jednego z największych kompozytorów w dziejach świata. Europejskie Centrum Artystyczne otwarte jest dla każdego, a zwłaszcza dla miłośników niepowtarzalnego piękna muzyki Chopina. To właśnie tu Chopin czerpał natchnienie do swoich kompozycji. Nic zatem dziwnego, że miłośników kompozytora nigdy tu nie brakuje. Liczne atrakcje czekają na turystów w przypałacowym parku. Dozwolone nie tylko od osiemnastu lat. Można też obok strawy dla ducha pomyśleć o zdrowiu, tym bardziej, że Nordic Walking zdobywa sobie coraz więcej zwolenników. Przebywając w pałacu na wakacjach, Chopin bardzo zaprzyjaźnił się z ówczesną guwernantką dzieci państwa Pruszaków. Spędzał z nią wiele czasu. Były wspólne spacery i wspólne wieczory. Guwernantka zachwycała się muzyką Fryderyka, ale bomba wybuchła tuż po wyjeździe kompozytora z Sannik. Okazało się, że guwernantka spodziewa się dziecka. Podejrzenie padło na niczego nie spodziewającego się Chopina. Na całe szczęście sprawa dość szybko się wyjaśniła. Ojcem maleństwa okazał się zupełnie ktoś inny, ale Chopin i tak został ojcem dziecka. Tyle że chrzestnym. Sannicki pałac, sale, w których mieszkał i tworzył Fryderyk Chopin, udało się tak wspaniale odnowić dzięki środkom unijnym. A warto wiedzieć, że to folklor sannicki wpłynął na to, iż kompozycje Fryderyka Chopina stawiają go w rzędzie najwybitniejszych kompozytorów Europy i świata.
Fryderyk Chopin, kiedy tworzył swoją muzykę, Kiedy czerpał u źródeł właśnie w tej muzyce ludowej, muzyce korzeni, w Sannikach, na Mazowszu, na Kujawach, to y, wykorzystując te źródła, tworzył muzykę o formacie europejskim, o formacie światowym. Właśnie dlatego stworzyliśmy w Sannikach Europejskie Centrum Artystyczne imienia Fryderyka Chopina, bo przecież Chopin to Europa, to świat. Udało się przy okazji wykorzystać środki z Unii Europejskiej na to, aby uratować ten przepiękny pałac. Dlatego chcemy i doprowadziliśmy do tego, że dzisiaj w centrum w dalszym ciągu jest to miejsce dla twórców, jest to miejsce uratowane dla przyszłych pokoleń, ale też miejsce w dalszym ciągu tworzenia nowych dzieł artystycznych i w obszarze muzyki, i w innych kategoriach sztuki.
No cóż, już kończymy spotkanie z sannicką historią. To idealne miejsce na relaks z muzyką w tle.
W Sannikach chętnie gościmy turystów. O każdej porze roku zapraszam wszystkich do nas. Zapraszam do poznania naszego regionu, do pokochania naszego folkloru i zapraszam na koncerty przepięknej chopinowskiej muzyki.
A zatem do zobaczenia.
Do zobaczenia w Sannikach.